Z tej strony Przebora, to kolejny odcinek Minecraft serwery i ze mną są...
Dawid Raf i...
Kac!
Jej, dobra, znowu, znowu...
I sześć jeden kac, jeden, który ma właśnie teraz kaca, więc przepraszamy za to. Dobra. <laughs>
Dobra, z, dobra, yy, znowu, znowu yy, zmieniam
No ty gnoju, chodź tutaj.
I to, I to jest znowu inna gildia, tylko że znaleźli...
gildię, znowu, znowu...
Przed chwilą robiliśmy napady na gildię i tak sobie znaleźliśmy
Ja zrobiłem napad na gildię.
I znaleźliśmy norkę J J'a. Norka J J'a najlepsze.
Gdyby cię jeszcze nie dodano.
Mam piętro z dirta. Jej.
Ej, no dobra, to może wracamy na F-Home.
F-home.
No.
No nie wiem, no chyba tutaj nic nie ma. No dobra.
A może być...
A mo...
A, padłem do dziurki.
Ej, może koble trochę pozbierajmy.
Ale nie wiecie co, ja bym się tutaj osiedlił bardziej, tutaj bym zrobił tego.
O to tylko przenieśmy nasz ten, stamtąd, to nie?
Kobel. Co nie? Ej, powiem jedno, że się cieszę, że mam nowy kanał.
To byśmy...
Ja, wiecie, że ja mogę zrobić wam y, osiem, osiem diaksetów? Playerowi osiem diaksetów i Kacowi osiem diaksetów.
Ale ja już, ale ja już mam.
No, a więc mógłbym wam zrobić szesnaście diaksetów razem.
Ale ja nie. Nieźle. Nie,
Nie.
Dobra, no to, ej to, ej to ja się tepnę tylko na F-Home i wezmę e, rzeczy ze skrzynek.
nie, dobra, dobra oferta. E, słuchaj, dobra oferta. Coś masz jeszcze?
Ale player właśnie, y, czemu wy to nie, nie tego? Kurde, nie.
Ale to nie tego.
Ej, nie rozwalajcie tego, nie rozwalajcie tego.
Psz, dobrze. Czekaj, ja mam dwadzieścia trzy cobblestone'a.
Ej, ej, Kac, Kac, coś ci dam, coś ci dam.
Ale uważaj, Kacper, on ma zapalniczkę.
No ale dobra, przecież ja, ja kaca nie podpalę.
Dlatego się odzywam.
Dam ci y, diaksową łopatkę, masz.
I jak słodziacznie.
Masz. Chcesz?
No.
Dobra, to ja pozbieram e, ze skrzynek trochę. Ej, Kacper, tepnij się do mnie.
A.
Albo wpisz...
Nie! Ała, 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 ała.
Coś...
Zostaw, zostaw mnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze.
Yy. I pozbieraj, i zbieraj ze skrzynek.
Ojej.
Zbieraj ze skrzynek, co się da. Ja zbieram kobla.
Dobrze, szybko, kobel, kobel!
A to ty tutaj sprzątasz.
Szybko, szybko, szybko.
Ej, czekaj, ja cię nie widzę. Ty wiesz, ja cię w ogóle nie widzę.
To ciary!
Pozbieram skrzynki. Tutaj.
To ciary!
Schowam brodawkę i liście trzy. Tutaj nic nie ma.
O, jedzenie, jedze, co, co, to są hańba, powinno być jedzeniaki.
Proszę cię.
Iniaki?
Daruj nam to, dobra?
Kobelzniaki i driftaki? Drewniaki, patyczaki, desaki, ale wy tego...
Proszę, daj, daj, daj nam spokój.
Wy nie jesteście prawdziwi, wy nie jesteście prawdziwa szkoła Reziego.
Notka Przembora.
Oj, to, to nie jest moja... To nie... A więc po co ci przy, e, przyciągnąłem? Ej, to pokażę ci właśnie mój domek.
Da, da, da.
Zobacz.
Da, da, da.
Chodź tu, tu. Tu, tu, tu.
Chodź, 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 ej, słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Tutaj jest mój domek.
Wow. Może, bardzo ładny, bardzo, bardzo ładny.
A więc po co ci to przyprowadziłem? Żeby cię tu za...
Żebyśmy za...
<laughs> Już nieważne.
Za późno, wiesz. Yy, jesteś, Dawid?
Jestem.
Dobra.
No mów coś, bo my się wykupiamy i zaraz uderzę Przemka.
Ej, dobra, zobacz. E, tu tutaj...
Ja tutaj nam buduję.
Mm.
Ej, to, to, ej, to chodź tu. E, Kac i zobacz, tak. Mm, chodź tu do mnie, chodź tu, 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 tu. I tu, i tutaj tak, to jest, ja tutaj e, to, to znaczy, to znaleźliśmy, ale ja tylko tutaj to ulepszałem.
A, szkło. <laughs> A może je?
Jeszcze nie. Nie. A to czy tam? Dobra, i tutaj dobra. To dobra, to ja się już tepam na, do Dawida Rawa.
E, dobrze. Już się tepnąłeś?
Czekaj, czekaj, czekaj chwilę. Już będę się tepał i będę.
Dobra, idziemy. <gasps> Zielazio!
<laughs> Dawid się podpalił.
Mnie nie podpalił.
Ale siebie podpalił.
A, już czekaj.
Eee. Pasek.
Dzień dobry.
Jądrek.
Dzień dobry. No weź mi daj budować, bo ja najlepiej buduję z, na YouTube'owej dolinie.
To już mnie zlagowało.
Prawda, Przemek?
Nieprawda.
Dlaczego? To prawda. A kto zbudował najładniejszy, jeden z najładniejszych domów?
Nie wiem.
<laughs> Jak, jaki Przemek? Nie wiem.
<laughs>
Krasnoludki pewnie. Mam pom- Ej, czekajcie, patrzcie, jaki mam pomysł. Pyk, pyk, pyk.
Ale tutaj są schody.
Ale nie, tutaj takie przejście, że takie, wiesz, ekspansje, żeby ładnie to wyglądało. I tutaj tylko wsadzić jakąś wełnę, czy bogactwo. I Gides Mali- Gides Malinos.
Hmm. O to, po, to połóż tutaj ten swój, e, ten, e, ja wiem, e, gdybyśmy tutaj mieli dre, e, netherlaka jednego, to tutaj by można było...
Nie, e, nie, niż tego, nie!
Jak mi przykro. Kupię ci, kupię ci flamastry.
Nie ma.
Czekajcie, kto ma crafting table?
Dawid, Dawid, pytania do ciebie.
Ja mam.
<laughs> Przecież wiedziałam, że masz. Przemku, Przemku, Iron Sword na ciebie czeka.
Dałem ci...
Idziemy na YouTube'ową?
Dobra, poczekaj, a no...
<laughs> Trolujemy Przemka. <laughs> Widziałam twój filmik. <laughs> Minecraft serwery dzisiaj.
Jaki? Fajnie.
Dlaczego mnie nie zaprosiłeś?
Nie wiem.
Hańba ruska.
Mój kobel!
Mój cilof. Cześć.
Ale mój kobel.
To mój cilof. No, crafting. Uuuu, crafting. No nie bierz tego!
Jak ja Kacpra słyszę, jakby jakiś gumiś. Taki, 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 taki.
Gubi się, gubi się. No złodzieju! Nie umiesz tego robić.
Ogarnij się. Ogarnij się, ludzi.
No kisiel, posuń się! <laughs> Taki.
Uważaj, odwróć się, odwróć się, odwróć się, odwróć się.
A! Przemek, idź nas ratuj!
Pożar! O, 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 o,
A! <laughs> Ja ciebie boję, Przemek.
o.
No, nie da się wejść.
Nie, ja, Dawid, jak tylko kilka serduszek miałem. No jeszcze nie, nie wypuść.
Źle w ogóle zrobiłeś wejście, po pierwsze. Bo ty nie umiesz robić schodów. <laughs>
<laughs>
No weźcie się ogarnijcie.
Dobra, dobra. Co to?
No!
A, pożar! No co ty? Ty.
No bo się nie umiecie ogarnąć.
Ale, no dobra, <laughs> Kacper, to twoja wina.
No, tak, no nie wiem, coś nowego.
No odejdźcie, ja z- zrobię tutaj porządne...
Ale źle zrobisz schody, bo na wejściu jest. Tylko tak mówię. Tralalala. Przemek, ja się jeszcze, jeszcze będziesz miał zaraz sto, sto filmów.
Uciekaj. No za, za pięć filmów będę miał sto filmów.
No właśnie, bo ty jesteś jak Z, codziennie wstawiasz po osiemset filmów.
Chłe, chłe, chłe.
Chłe, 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 chłe. Młody, młody Sarge jesteś. A Przemek, kiedy kupujesz sobie God of War'a wstąpienia?
Nie wiem, ma.
Nie wiem, a... Nie wiem. Nie wiem, Andrzej.
A co sądzisz?
Postawiłem e, przypadkowo ten.
Nie. <laughs> A co sądzisz o tym nowym... E, nowa bija... Widziałeś tą nową bijatykę, czy nie?
E, nie. Ej, a w ogóle e, coś miałem się właśnie zapytać.
Injust.
E.
O, ja idę z Chichotem P V P, ten co nas napisał.
Ej, Dawid, e, a ty wziąłeś kowadło?
Nie. Idź po.
A ja też nie.
Ja też nie, no nie. Otóż mam do was...
Ej, dobra, to ja, to ja się popatrzę na P V P z Chichotem. Ej, Kac, dawaj, wpisuj spawn.
To na spawn?
No, wpisuj, wpisuj. Ja...
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Ja się tutaj szukam Dawida.
Co?
Yy, dobra, yy.
Par parkour, parkour.
Jeszcze tu jest bungee, jeszcze tu jest bungee.
Spar.
Jeżeli wpiszesz war bungee, to zginiesz. O, Chichot tu jest.
Dobrze. O, tu mamy. Um, ja mam jeszcze taki fajny serwer, ale nie wiem, czy on jeszcze działa. Ale chyba nie. Wiesz, jaki znalazłem kiedyś serwer?
Jaki?
E, że coś takiego miał blow, blow the walls. O, e, park, chop, park, chop.
Ja ci dałem wiele pork chopów.
Chcesz park? Chcesz park chopa?
Mam ee, trzy staki.
Chop, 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 park, chop, park, chop. Park, chop, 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 park, chop.
Czemu go zaprosiłem?
No bo jest... Słuchaj, słuchaj, chodź, chodź, coś powiem na ucho, chodź. Chodź, coś powiem na ucho. Kiedy, kiedy, kiedy God of War wstąpienie i God of, i God of War w ducha Sparty.
Nie, zna, nie znajdziesz.
Chichot się cyka ze mną P V P, weźcie, żal mi go.
A ty...
O, się.
Regulamin.
O, widzę Chichota. Nie, to ty chyba.
Idziemy na piechotę ruską.
Jo, już mnie chciał bić, już mnie chciał bić. Jo, myśli, że ja... Jo.
Ej, dobra, patrz, o dobra. Ej, ale moje itemy będą wszystkie. Dobra, to się patrzymy. Dawaj, Dawid.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, Dawid. Już, okej, będę już włączał, już, już będę wyłączał.
Dawid!
Dawid, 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 Dawid.
Zero.
Dawid, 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 nie umrzyj! Na Optifinie.
O kurde, nie, on jest za dobry. On, on ma mieć sharpness.
Ej, to ja ci, ej, to ja ci jeszcze pomogę.
Tu, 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 tu. Jaka muzyczka gra. A ja w ogóle Minecrafta mam wyłączonego. Muzykę mam wyłączoną. Dobra, dobra, dobra. Od tyłu!
No, proszę nie uważaj.
<laughs> Ale na niego.
Ła, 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 ła.
Uwa- <laughs>
Jej.
Szkadł.
No i jeszcze, no i jeszcze jakiś typek wziął twoje itemy.
Jej!
Ja twoje itemy pozbieram. Chociaż, czekaj, to wezmę
Dobrze. Dobrze.
Jaka walka.
sobie...
Re, relognę się.
Ry, ryło. Aż ryło wyrwało.
Ej, wiecie co?
Zaczekajcie, tu już, gdybym wiedział...
Biegnę, bo chcę, na, na.
Patrzcie!
Gdybym wiedział, ile mam
Biegnę, bo ja chcę.
Ale został dwa.
I moje itemy chcę. I moje itemy chcę.
Dawid, Dawid, uważaj, Dawid, uważaj, Dawid, uważaj, Dawid, uważaj, Dawid.
O nie, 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 tylko nie on, proszę, nie on.
Kto? A, a czekaj, dam ci twoje, dam ci twoje itemy, dam ci twoje itemy.
Patrzcie!
Pan Cytryna wszedł na mój...
<laughs> Dobra.
Pan Cytryna wszedł na
Patrzcie jak...
Ej, słuchaj, wiesz co?
Skype'a.
Patrzcie!
E, to teraz ci, teraz ci twoich itemów e, Kac nie dam.
Kurde, jaki typ!
Co?
Teraz, nie w tym momencie.
O ty ozono.
Nie wiem,
Aż, aż ty słości, wiesz, co ja zrobię?
Madonna.
Patrz.
dobrze.
Rozłączysz się?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ja się...
Dobra, już,
Ale on ma
O nie,
okej.
golden apple.
Ej, chłopaki, ja już muszę kończyć, czyli to znaczy, że inaczej trzeba odcinek skończyć.
dlaczego?
Bo tego. Dobra, to, to chodźcie tutaj do mnie.
Słodziaku.
Znaczy się...
Nie, jestem Przemku. Słodziak.
Boję się was. Dobra, a więc my, myślę, myślę, że wam nawet nie teraz jeszcze.
Przyślij teraz filmik, patrz.
Myślę, że nawet wam się podobało. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie na razie, a Kac się wstydź, bo...
I link.
A Kac się wstydź, bo jesteś bez niczego.
Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się.
A Ka... E, mm, mm. A Ka...
Ja bujać chcę, bujać chcę, tańczyć chcę.
A Ka... A, a ty, Kac, bo, a, a ty... A ty, Kac...
Może nauczysz mnie, jak tańczy się.
<laughs>
Ja kucać chcę, kucać chcę.
Nie, nie nauczę cię!
Tu, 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 tu.
Kac, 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 teraz ty coś... Kac, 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 e, wstydź się i czyń swoją powinność. Nie masz ani jednego itemu.
Fuck, fuck.
Chodź tutaj, ty ozono.
Dobra, więc dobra.
Step, step by step.
E, komentujcie, subskrybujcie, łapujcie, na razie!
Miłość po kroku.